Hello, hello, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym, w dzisiejszym filmie przychodzę do Was z produktem, o którym już chciałem nagrać jakiś czas temu, ale uznałem, że jeszcze przeczekam to. I w pewnym momencie, ostatnio to było pod filmem chyba o balsamie propolisowym, chyba tak, albo pod shortsem o, świec- o świeczce? Gdzieś koło tego było pytanie o ten produkt, więc stwierdziłem, że ja już czekać nie mogę. I dzisiaj będzie rekomendacja. Posłuchajcie, jest to produkt ogólnie w zupełnie innym stylu, w zupełnie innym trybie, żeby to tak powiedzieć, z kategorii bardzo dobrze oczyszczających skórę. Do codziennego używania. E, ogólnie ja mam czasem taki okres, bo ja lubię ogólnie pudery do mycia twarzy też. Nie wiem, czy wy pamiętacie, w Biedronce był taki Nuki Hemp e, puder do mycia twarzy. On kosztował ile tam? Z siedem złotych? sześć? Z dychę? On był cudowny. Biedronka zrobiła sobie jeden wielki strzał w kolano i po prostu jednego wielkiego kopa, że wycofali tam ten puder myjący. A on po pierwsze mega, mega cudownie się sprzedawał, po drugie miał cudowny skład, no i wszyscy byli zadowoleni. A tutaj klops, wycofują, bo widzi mi się. Ale na jego miejsce mm, nie zrobili nic innego. Ogólnie jako takie mm, stałe produkty do mycia twarzy, których używam, to są moje autorskie Kacper Skin. Czy to żel brightening, mm, czy to pianka mandarin, czy to pian- żel mandarin, czy też emulsja Milky Way. To są takie moje najlepsze ever produkty do mycia twarzy i koniec, kropka. Aczkolwiek e, chciałem z płynnych przerzucić się też na pudrowe, proszkowe produkty oczyszczające, żeby posprawdzać sobie tak zwane nie zrobić badanie rynku, co jest najlepsze, co jest dobre. No i okazja się trafiła przy robieniu shoppingu w Miodowej Mydlarni. <laughs> No i się trafiło mm, taki produkt. Ja chciałem ogólnie na S C I produkt myjący właśnie w proszku na bazie detergentu S C I, aczkolwiek z dobrym składem od uczciwych firm nie mogłem znaleźć, tylko jakiś Dermalogica bez technologii albo zupełnie inne. I tutaj mam miodową mydlarnię, proszek do mycia twarzy na dzień dobry, cera mieszana i tłusta z miodem. Trafił mi się taki produkt i on nie ma S C I w składzie, aczkolwiek wow. To jest mistrzostwo świata, to jest zupełnie inny wymiar produktu, jeżeli chodzi o oczyszczanie skóry twarzy. Zaraz omówimy sobie skład. To jest tak cudownie oczyszczający produkt. To jest forma takiego bezzapachowego, można powiedzieć w sumie, mm, obrócę to tak delikatnie, proszku. Jak wy go kupujecie, to on jest wypełniony po sam brzeg. Po sam brzeg jest nasypane. Po prostu na level hardzie. Więc tego niewiele się daje do mycia twarzy, aczkolwiek moje zużycie już jest spore.
I on wygląda tak właśnie, ten e, proszek do mycia twarzy. I on jest bezzapachowy. No może pachnie mączką, takim surowcem, ale ogólnie nie jest perfumowany. I tutaj e, miodowa mydlarnia nam pisze krótko. Migdały, płatki owsiane, miód, glinka niebieska, imbir, mięta. Stosuj rano, aby łagodnie, ale skutecznie oczyścić skórę, zlikwidować nadmiar sebum, zmatowić skórę, ściągnąć pory. Tak nam napisała e, miodowa mydlarnia. Cel: czysta, jedwabiście gładka, matowa, napięta, odświeżona skóra. Sposób użycia: w zagłębieniu dłoni wymieszaj jedną płaską łyżeczkę proszku z odrobiną ciepłej wody, aby uzyskać konsystencję pasty. Rozprowadź ją po zwilżonej skórze twarzy, lekko masując, po czym zmyj. No, krótko zwięźle na temat, tak? Ja sobie nasypuję to na dłoń. Naprawdę, to jest, pomimo tego, że to jest taki wielki słój, to można, tak jak pieprzniczkę, solniczkę, no dosłownie można tak zrobić, żeby ta odpowiednia ilość e, się wysypała. I tutaj skład jest krótki. No posłuchajcie, mamy tutaj między innymi właśnie migdały w składzie, e, taką mączkę, mamy płatki owsiane, które skutecznie oczyszczają skórę, także jak najbardziej. Mamy miód, który działa przeciwzapalnie, przeciwtrądzikowo, łagodząco, regenerująco, e, bardzo silnie nawilżająco, ale jeżeli jesteście uczuleni na produkty pochodzenia pszczelego, nie, odpada ten produkt. Później w składzie po miodzie mamy kaolin, czyli glinkę niebieską, która skutecznie, ale bardzo, bardzo delikatnie oczyszcza skórę. Glinka niebieska jest taką formą glinki, że można ją śmiało używać codziennie. Ona oczyszcza skórę, oczyszcza pory, odblokowuje pory, ale nie wysusza skóry, nie wpływa na barierę hydrolipidową, nie rozwala tej bariery hydrolipidowej, tak jakbyście na przykład, nie wiem, używali codziennie zieloną glinkę. No to wtedy B H L mogłaby zostać rozwalona. Zieloną glinkę się używa maksymalnie dwa razy w tygodniu. Aczkolwiek niebieska glinka, tak samo jak czerwona glinka, nie robią tego, więc jak najbardziej może być to używane do codziennej pielęgnacji. Później w składzie mamy między innymi właśnie imbir, puder z imbiru, który wykazuje działanie przeciwzapalne, rozjaśniające przebarwienia, naprawcze, przeciwstarzeniowe, odbudowujące barierę hydrolipidową, regenerujące skórę, działające przeciwłojotokowo, seboregulująco, czyli wpływa korzystnie na skórę twarzy i na gruczoły łojowe i na prawidłowe funkcjonowanie gruczołów łojowych. No i później w składzie mamy oczywiście miętę. I posłuchajcie, i ta mięta wykazuje tutaj, ona jest w ogóle niewyczuwalna, <laughs> tutaj nie czujecie w ogóle żadnej mięty, zapachu, nic, nic, totalnie nic. To jest zapach takiej mąki, <laughs> można to tak nazwać. No ale ta mięta w tym produkcie tak czy siak działa.
Działa detoksykująco, odtruwa naszą skórę z toksyn, wyciąga zanieczyszczenia, działa jak magnes taki, który się przyczepia do zanieczyszczeń i wszystko wyciąga ze skóry. Dokładnie detoksykuje skórę, odświeża, wyrównuje koloryt skóry i ją pobudza. Także mamy szeroki zakres działania. I w produkcie nie mamy żadnych konserwantów, nic, bo ten produkt tutaj ma konkretny cel, jaki ma być zużyty. I są to substancje proszkowe, więc one też bez bazy, bez bazy wodnej są długotrwałe. Jeżeli by tutaj wjechała woda teraz na dzielnie, jakbo, albo jakbyście tutaj, nie wiem, dolali wody i zrobili sobie teraz tego taką gotową pastę, no to szybciutko by ten produkt poszedł sobie po prostu w cholerę. Ale jeżeli on jest w proszku, on jest długotrwały. Mój jest ważny do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli jeszcze rok. Spokojnie to zużyję. Jak to fantastycznie oczyszcza twarz, jak to nie przesusza buzi, jak to pobudza twarz, to się w głowie nie mieści. I teraz Wam powiem, jak ja to robię. Ja nie robię tego tak, jak to Miodowa Mydlarnia napisała, bo oni, no, oni tutaj każą się trochę patyczkować z tym produktem. Czyli łyżeczka, to woda, to mieszaj, kombinuj. Kto rano ma na to czas? Ja nie. A wy? E, ja nasypuję to na dłoń, chlupię trochę wody z kranu, po prostu jak leci, tutaj na dłoń, szybko paluszkiem rozmasowuję to w taki oto sposób i na mokrą twarz rozprowadzam i każdą partię masuję po dziesięć sekund. Dokładnie, bardzo, bardzo dokładnie. Produkt się przecudownie pieni, dokładnie masuję, zmywam i posłuchajcie, ta buzia jest takim lustrem. Ona jest obudzona, ona jest pobudzona, ona jest promienna, ona jest taka... To, to jest... To jest płachta jedwabna. To nie jest w ogóle skóra, która by sprawiała wrażenie jednocześnie tak głęboko oczyszczonej, a ona jest głęboko oczyszczona. Ona jest bardzo głęboko oczyszczona. Tylko że buzia jest gładka, nie jest wysuszona, bo mamy tutaj miód, mamy tutaj imbir, mamy tutaj migdały, mamy tutaj płatki owsiane. Także mamy tutaj od razu nawilżanie tej skóry. Wręcz mogę powiedzieć to też otwarcie i to nie będzie błędem, nawadnianie skóry. Także jak najbardziej, bo miód ogólnie jest klasyfikowany do grupy substancji humektancyjnych, humektant, a humektanty robią co? Nawadniają i nawilżają w sposób długoterminowy. Buzia jest gładziusieńka, cudowna. I teraz tak, produkt bez problemu może być używany przez kobiety w ciąży, przez matki karmiące piersią, przez każdy typ skóry. Dokładnie, ale jeżeli w przypadku skóry naczynkowej chcecie ten produkt używać do mycia twarzy, to teraz muszę dać Wam tutaj ostrzeżenie. Musicie mieć stuprocentową pewność, jak już wysypiecie ten proszek i dodacie wody, że wszystko Wam się rozpuściło. Wszystko, bo czasem jest tak, bo tutaj mamy jeszcze tą miętę i tak dalej, że jedna taka, jedno takie ziarenko może zostać nierozpuszczone. I co wtedy? Ja przyciskam palec, wciskam tak jakby i to się rozpuszcza, mięknie i po prostu wchodzi w ten produkt. Ale na przykład jeżeli to się by w przypadku skóry naczynkowej dobrze nie rozmieszało, To mógłby być peeling mechaniczny. To by mogło e, po prostu rozwściec skórę naczynkową, więc miejcie pewność, że ten produkt się bardzo dobrze Wam rozpuścił z wodą. Powiem tak, jest to produkt droższy, często miodowa mydlarnia robi promki na produkty, aczkolwiek jest lepszy od tego hempa z Biedry. Jest o wiele, wiele lepszy. Skutecznie oczyszcza, ta buzia po prostu... Ja Wam powiem, jak skóra się potem zachowuje, jeżeli chodzi o pielęgnację. Ta skóra jest tak, taka otwarta. Ona nawet tonik tak w kilka sekund, serum jedno, drugie, trzecie, można nałożyć ser ile się chce, plus kremy. Wszystko pięknie się tak do matu wchłania, że to się w głowie nie mieści. To jest po prostu, ja bym to przewrócił właśnie. I bym miał kuku na muniu. To jest cudowny produkt od Miodowej Mydlarni. Ja doskonale o tym wiecie, że ja mam tutaj duży zapas produktów Miodowej Mydlarni, między innymi ich cudowne świece, bo ponownie wróciłem do tej polskiej manufaktury. Jeżeli mnie oglądacie od pięciu lat na kanale, to wiecie, że ta manufaktura była wielokrotnie na moim kanale. Ja wracam do nich, bo po pierwsze jest u mnie sentymentalny szampon dla piesków w kostce, rewelacja. I ja Wam powiem, że nie ma chyba produktu od Miodowej Mydlarni, który by mnie zawiódł. Tak próbuję sobie przypomnieć. Ja miałem wszystko, to, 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 co oni mają tak naprawdę. Miałem te balsamy, maseczki są rewelacyjne. Świece teraz mam cudowne. Nie przypominam sobie, żebym miał produkt, który by mi się nie sprawdził z tej firmy. Nie przypominam. Także ten puder polecam dla osób o każdym typie skóry. Można go używać w trakcie kuracji retinoidalnej, w trakcie kuracji kwasami, czytaj dalej ja, bo ja jestem na kwasach. Także podlinkuję Wam go w opisie na dole. Zapoznajcie się z tym produktem. Cud. Także na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, kciuk w górę, jak nie to w dół. Wysłam Wam dobrą energię. Kocham Was bardzo. Buziaków miliard Wam ślę. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa.